Hejka, ostatnia noc w przyczepie za nami. W nocy było minus trzy stopnie, a w przyczepie dwadzieścia trzy. W sumie aż Tomek w nocy zmniejszył trochę piecyk, ponieważ no było nam za ciepło. Standardowo Tomek z pieskiem poszli na spacer i standardowo ja tutaj ogarniam, ścielę nam łóżko, przygotowuję do dnia. Dzisiaj już wracamy do domu, natomiast dopiero takim późniejszym popołudniem. Miejmy nadzieję, że nie będziemy w jakichś długich korkach stać, bo no dzisiaj jest koniec tego długiego świątecznego weekendu. No ale no miejmy nadzieję, że będzie po prostu ok. Więc ja sprzątam, zaraz się przygotowuję do dnia. No i śniadanko i dzisiaj wybierzemy się w końcu chyba na jakąś e, przejażdżkę, bo wczoraj nie pojechaliśmy. Ogólnie przyjechał jakiś samochód tutaj koło nas. No i tak to mniej więcej wygląda. Słoneczko wychodzi powoli, także fajnie.
Cześć wszystkim. Chyba nam się skończył gaz. Mamy, którą mamy? jedenasta czterdzieści, dziesiąta czterdzieści sześć. Piecyk nam zgasł, ale potem się nie zorientowaliśmy, tylko po tym, że chyba palnik nie działa. Zobaczmy. No widzicie?
No, gaśnie. No to starczyło nam, można być idealnie.
Na styk.
Na ostatnie zagotowanie wody nie starczyło, ale mamy butlę, więc zaraz sobie na niej zagotujemy. No ale w sumie fajnie, nie? Bo tak jak chcieliśmy, gaz zużyliśmy, teraz będziemy mogli...
Tak. Mieliśmy dziewięć i dwa kilograma butli, przynajmniej tyle ważyła przed wyjazdem. A ona sama w sobie waży sześć przecinek jeden chyba, albo sześć przecinek dwa, więc trzy, trzy ki...
Wychodziło nam, że trzy przecinek dwa chyba mamy tam kilo gazu.
Tak. Tak.
I jak widać na takie trzy doby przy takiej temperaturze, no to było tak na styk. No ale co, dobrze.
Mamy plan B, idę po plan B.
Tak, dobrze, że noc <laughs> przetrwaliśmy, w sumie idealnie wyszło.
A super było, nie wiem czy Ula wam pokazywała, ale było minus trzy stopnie o drugiej w nocy i było dwadzieścia trzy stopnie.
Mówiłam już. No.
Skręciłem, bo ogólnie zauważyłem, że w naszej przyczepce jest tak, a raczej chodzi o ten piec, że im jest zimniej, to on, on częściej się załącza, mimo tego samego poziomu e, nastawienia. Jak był na przykład na trzy i pół, no to wczoraj po prostu bardzo często się załącza. Widocznie po prostu niżej jest chłodniej, jakaś tam jest czujka, termostat, który po prostu czuje tę temperaturę, przez to częściej się załącza, w efekcie przy przyczepce mieliśmy cieplej, więc skręciłem go na trójeczkę taką równą, no i tak do rana mieliśmy dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni, więc naprawdę fajnie.
Teraz już na kolejny wyjazd, jeśli taki nadejdzie jeszcze w tym sezonie, będziemy mogli jechać z no, taką świadomością, ile tego gazu mamy, bo jeśli napełnimy butlę lub po prostu kupimy drugą, większą i też ją napełnimy, no to będziemy wiedzieli, już będziemy spokojni wtedy.
Mhm. Tak.
Zobaczcie, a z tą butlą stało się to, czego obawialiśmy się z naszą butlą, znaczy nie naszą, ale z tą standardową jedenastką, taką wymienialną do przyczep kempingowych, a mianowicie to, że my teraz w tej naszej holenderskiej butli mamy propan napełniony.
Mhm. Tak. A tutaj mamy propan-butan.
Tak, no i po prostu no butli nie da się włączyć, mimo że gaz chyba jeszcze powinien być.
Coś tam jest.
No, chwilę trzeba ogrzać, tak.
Ale musimy ją po prostu ogrzać. No i tego się właśnie obawialiśmy, że jak będziemy mieć jedenastkę, no to jedenastkę propan butan, no to...
Da nam piątkę, albo nie wiadomo jakie to są proporcje.
No właśnie, dlatego będziemy się starali mieć dwie butle i w obu tylko propan, bo jak widać przy naszym stylu podróżowania.
Mhm. Lepiej. Nigdy nie wiadomo, kiedy będzie potrzebny ten gaz, a propan jest bardziej, no może mniej kaloryczny niż propan butan, ale no wiemy co, co mamy, tak? Ile tego gazu. Postawimy może na słoneczku, niech się ogrzewa.
No dobra, to powinno się udać zagotować wodę. Jak nie, no to trudno. Najważniejsze, że na ogrzewanie na noc starczyło.
Tak, tak.
Ale może jeszcze kawkę, herbatkę zrobimy.
Jeszcze mamy te... W razie czego mamy jeszcze te nasze kartusze i tą kuchenkę. Nie kuchenkę, jak to? Ten piecyk.
Piecyk.
Z niego też chyba można korzystać w formie kuchenki. Jest taka, taki plan B, że można go położyć na płasko i to po prostu coś na nim postawić. Przy śniadanku towarzyszy nam butla z propan-butanem. Tak ono się prezentuje. Mamy takie fajne ogórki śniadaniowe, kanapkowe. Jakie one są? Kanapkowe. Taki chlebek jeszcze wczoraj kupiliśmy. No i Ula ma jeszcze ten swój serek, za którym ja nie przepadam, a jej bardzo smakuje. Nie wiem po ilu minutach, ale być może po pięciu. Gaz w butli już udało się zapalić, więc grzejemy sobie herbatkę, znaczy się wodę na herbatkę. Mogę wam jeszcze pokazać przy świetle dziennym naszą nową pościel. Tak się prezentuje. Milutka, naprawdę fajna. Bawełniana. Co tu jeszcze jest? Napisane sto procent bawełna. No ogólnie ile kosztowała? osiem dyszek, tak?
Tak.
osiem dyszek, a mniejsza sześć.
I jest ponoć dwustronne.
A no właśnie, zobaczcie tutaj na ilustracji. Może być taka szara w białe te dmuchawce, albo odwrotnie, biała w szare dmuchawce, więc, więc fajnie. Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości, ale na razie mamy tą z kory.
Udało się zagotować wodę, więc mamy herbatkę, mamy kawkę i mamy kawki i <laughs> mamy serniczki, więc będziemy jeść deserek i za chwilę się zbieramy.
Kawki.
Pogoda piękna się zrobiła, więc na naszą przejażdżkę powinniśmy mieć bardzo ładne widoczki.
My już po śniadanku, po deserku. O ile gaz nam się skończył, to prąd jeszcze nie. Ja zabieram się właśnie za zmywanie, więc gdzieś tutaj was postawię i zrobimy timelapsika jakiegoś szybkiego. Teraz wycieram do sucha. Jak na razie prądu starczyło.
No i zgodnie z planem wybraliśmy się na przejażdżkę wokół Zalewu Sulejowskiego.
Tak, po godzinie dwunastej ruszyliśmy.
Tak, mamy kilka wytyczonych miejsc, które chcemy zobaczyć, natomiast również zgodnie z prognozą zrobiło się słonecznie, także mamy w sumie fajną porę na przejażdżkę.
No pięknie, niebieskie niebo jest. Mało chmurek.
Zrobiło się też cieplej, w słoneczku jest naprawdę przyjemnie, jak wyszliśmy przed przyczepę, także no już nie czuć aż takiego tego mrozku. <laughs> Jest fajnie, także no jak coś będzie ciekawego, to wam pokażemy. Dojeżdżamy do kempingu Łoś. Chyba tutaj Tutaj już on jest? Czy jeszcze kawałek dalej?
No tutaj, po prawej stronie jest napisane, w tym miejscu.
Tutaj. Tak, kemping Łoś, widać nawet samochód, ale czy to miejsce jest teraz otwarte?
No wątpię.
No nie wiadomo.
Nie wygląda przynajmniej na takie. Może jakby zadzwonić, to by otworzyli. Jeden kamperek stoi.
Może i otwarte. No więc tak wygląda ten kemping. Może się tutaj zorientujemy co i jak.
Nad nami mamy ładny szyld, kemping Łoś. Tutaj znajduje się również restauracja. Tak tutaj wygląda recepcja, ale obecnie zamknięta. Brama jest otwarta, bo chyba po prostu ten kamperek wyjeżdżał i już się właśnie zamyka. Więc pewnie zadzwonili i otworzyli. Więc się nie pakowaliśmy do środka, bo byśmy mieli problem z wyjściem, ale...
Tak. Ale widać, że kemping funkcjonuje nawet o tej porze roku, więc e, chyba może jest całoroczny.
Tak. Tak.
Tak też czytałam w internecie, że ten kemping działa, więc... Tylko że właśnie nie bardzo chciałam tu przyjeżdżać, bo, po, bo ponoć to chyba nie ma dostępu do linii brzegowej. W sensie nie ma takiego ładnego widoku, jak mieliśmy w tamtej miejscówce.
Mhm.
Więc trochę szkoda. Może fajnie na lato, no bo można sobie fajnie zaparkować i sobie dojść nad jeziorko czy coś, a tak, tak się dużo czasu spędza jednak wewnątrz.
Tak. Tam w oddali widzę jeszcze jedną przyczepkę, tam drugą przyczepkę, trzecią przyczepkę, trzy przyczepki widzę.
Ale właśnie ponoć ludzie w internecie, z tego co czytałam na grupie, to polecali ten kemping, żeby tutaj przyjechać i właśnie, że ponoć jest otwarty i zarówno w sezonie, jak i poza sezonem podobno jest fajnie. No więc takie miejsce sobie po prostu możemy teraz zobaczyć mniej więcej jak wygląda.
Tak sobie spacerujemy i w sumie już wracamy, ale widzimy, że tuż przy drodze jest przyłącze do prądu, więc tutaj to wszystko, co widzimy, to są też parcelki, nie tylko chyba tam w tle, gdzie widzieliśmy tę yy, tą przyczepę kempingową tam w oddali, ale jak widać tutaj, no zresztą tam na wprost też przy tej latarni jest drogowskaz, tam plaża, tak, tak.
No raczej tak. A tu nawet jest drogowskaz plaża, więc jest dojście nad zalew, tylko po prostu nie widać tego.
Tak, Ula wspomniała, że jest około dwieście metrów do tego zalewu.
No, no fajne miejsce, żeby tak wiecie, może widoku nie ma spektakularnego, no ale można bezpiecznie zostawić sobie zestaw i wybrać się czy na wycieczkę rowerową, czy właśnie, no nie wiem, na kajaczek, czy co kto tam lubi.
Hmm? Wydaje się naprawdę przyjaźnie.
No i są te udogodnienia w porównaniu z miejscówką na dziko, no bo prąd, tam prysznice widzieliśmy, łazienki, pewnie zrzut nieczystości, wszystko pewnie jest.
Mhm.
Także wydaje się spoko miejsce.
Więc super. Tak, być może tutaj kiedyś wpadniemy, kto wie.
Może na jakiś weekendzik.
Może.
Tutaj też jest taki ośrodek wypoczynkowy, wczasowy i kemping Iłki. Tak to się prezentuje, za dużo nie widać. Jest tylko podany w sumie numer telefonu. No i tam widać jakąś, jakiś budynek recepcji. Nie wiemy w sumie, co to sobą reprezentuje. Będziemy tego zgłębiać.
No tylko taki placyk po lewej stronie, z tego co widzę za tym płotem.
Aha.
Jakaś wiata i chyba pewnie ta cała, ten cały teren tutaj przy tych drzewkach, krzaczkach.
Okej. Po prostu taki plac kempingowy.
Tak. No ale jest miejsce, żeby gdzieś...
Nie, to wygląda jakieś boisko.
Ale no to boisko to potem jest. No to pomyślałem, że to kemping, a to boisko.
No nieważne, może to w internecie sobie sprawdzimy. Coś jest, ale...
Tak, tak niechcący wjechaliśmy, bo zobaczyliśmy kemping Iłki, no to zobaczcie, ile to było.
Tak.
pięćdziesiąt metrów od naszej trasy do kolejnego punktu, który Ula nam wyznaczyła, więc to żaden problem podjechać, zobaczyć.
I jesteśmy już na fragmencie trasy, na której z powrotem widzimy zalew. Ładnie się prezentuje.
Takim mostkiem jedziemy? Chyba to jest jakaś tama może.
Tak, to zapora, bo po lewej stronie widzę takie przewężenie.
Zapora, mhm.
Przynajmniej na mapie widzę coś takiego.
Tak, właśnie ten zalew powstał poprzez zrobienie zapory na rzece Pilica.
No to to na to wychodzi, że to być może jest to.
No i może to. No i tutaj ten zalewik. Nawet jakieś łódki pływają.
Mhm.
Jesteśmy w miejscowości Tresta i tutaj mamy taką fajną przestrzeń rekreacyjną. Są chyba jakieś ławeczki, jakaś taka wiatka, aczkolwiek nie ma tu nigdzie, no parkingu, nie ma zbytnio gdzie zostawić samochodu. No może tak można by go tu było postawić po prostu, ale to chyba nie jest ogólnie za bardzo do tego stworzone. Nie wiem w sumie, czy to jest bardziej dla rowerzystów, czy dla pieszych. No bo w sumie dziwne, że nie ma parkingu, no ale my jedziemy zobaczyć jeszcze plażę w Treście, także musimy tutaj w drugą stronę, zaraz obok tej wiaty po prostu w lewo pojechać. No i tu jak widzicie nie ma żadnego parkingu. Może tam na końcu przed tą plażą coś będzie. Ogólnie widziałam, że na tej plaży ktoś był po prostu namiotem rozbity. Także ktoś sobie tak postanowił chyba urlop spędzić. A znaczy, znaczy nie teraz, tylko na jakichś zdjęciach w internecie, raczej latem. I chyba jest tam jakieś, jakieś miejsce, żeby zostawić samochód, aczkolwiek też na zdjęciach widziałam tam jakiś taki sznurek, żeby było zagrodzone i zakaz parkowania, zakaz zatrzymania. No i zobaczymy teraz na żywo, jak to wygląda. Plaża jest, tam widzimy, zaraz sobie na nią może podejdziemy, ale ogólnie tutaj nie są chyba stworzone, nie wiem jak tu się inaczej dostać, jak nie samochodem, ale wszędzie jest nie zostawiaj, teren prywatny, wstęp i wjazd wzbroniony, droga pożarowa, także no tutaj nie zostawimy samochodu. Tutaj stoją jakieś inne samochody. No chyba tutaj można, gdzie oni stoją, no bo
Na drzewie jest napisane.
teren prywatny, no ale to za tymi taśmami raczej.
No to wychodzi, że tak.
Zakaz parkowania tutaj, ale to gdzie zakaz?
Przed nie było widać i tam dalej też jest jakiś zakaz coś tam, więc raczej w głąb lasu.
Ale tutaj, widzisz, zakaz parkowania.
No ale nie było przed tym.
No dobra, no to tu stajemy i idziemy tam na plażę.
Bo wiesz, nie, nie przekroczyliśmy tego znaku.
No tak, tutaj raczej chodzi o to, żeby po prostu za tymi taśmami tam w tym lasku ludzie nie robili sobie pola kempingowego, tak mi się wydaje, takiego na dziko. Ale no tutaj chyba można stanąć, nie było żadnego zakazu, więc tu zostawiamy samochód. No i chyba tutaj po prostu się dojeżdża na tą plażę. A my tutaj chyba.
Raczej tak.
A tutaj też jakieś opony, żeby dalej nie wjeżdżać na samą plażę. No tak z umiarem po prostu. No i to w sumie jest no normalne, żeby tak było. No ale spoko, że tam jest właśnie miejsce na samochód. Tutaj dosyć mocno wieje i no powiem wam szczerze, że jest zimno. Ale fale to są jak na Morzu Bałtyckim. Normalnie tutaj się można poczuć jak nad morzem. Tam stoją jakieś kampery, przyczepki, nie wiemy czy na dziko, czy co tam jest. Chyba wjechali pod ten zakaz wjazdu.
Albo może do ten kemping, który był tam oznaczony trochę w głąb tego miejsca biwakowego, który wam Ula pokazywała.
No albo kemping, pojedziemy tam, zgłębimy trochę ten temat.
Coś tam sobie grillują, jakiś dym leci, ale tam, no to szczerze, to żadna przyjemność siedzieć. Nie wiem, jak jest teraz na naszej miejscówce, aczkolwiek aż takiego wiatru zimnego to nie było. No dobra, tak to wygląda, bardzo ładnie, tylko zimno. I z powrotem jesteśmy przy tym miejscu rekreacji, czy jak to tam się nazywało. I spróbujemy podjechać na ten kemping, na który tutaj jest drogowskaz, natomiast... O, patrz, nawet jest kamera na tym drzewie, widzisz? Tutaj. Natomiast yy, właśnie ciekawe, czy to... A czekaj, co tu jest napisane?
Tu jest napisane.
Droga pożarowa, przejazd na kemping płatny. Przyczepa kempingowa pięćdziesiąt złotych doba, kamper czterdzieści, samochód dwadzieścia. Płatność gotówką, informacja pod numerem. Okej, czyli...
Zobaczymy, jak to wygląda i się zawrócimy.
Zobaczymy, zatem chyba tam, gdzie oni stali, no to to jest właśnie to miejsce. Ja coś czytałam na opiniach w Google, że ktoś tutaj chodzi i zbiera pieniądze i ludzie mieli takie podzielone opinie na ten temat, natomiast no nie wiem, może poza sezonem to zbytnio nie funkcjonuje i może oni tak sobie o po prostu stoją. No nie wiem, to chyba się nazywa jakieś pole u sołtysa, coś takiego. Tutaj mamy toalety. Tutaj chyba właśnie to, gdzie stali, no tak, to co widzieliśmy, nie?
Tak, tak, to jest to. To,
I tutaj mamy jakieś łazienki, umywalka jest.
to już nie podjeżdżamy tam do nich. Zawiniemy sobie tutaj na rądku.
No ale tak to wygląda. Widać, że to funkcjonuje.
Tak.
Natomiast czy teraz pobierają za to opłatę? Nie wiem, szczerze, u kogo się ją uiszcza.
Tak.
Natomiast no my nie będziemy się tu zatrzymywać.
Tam też jest chwilka tego.
No ale tutaj jakieś W C są, są otwarte w każdym razie, więc no można raczej tutaj się rozbić. Może gdzieś tu się płaci?
My poczekamy.
W tych domkach?
No nie wiadomo, trzeba byłoby się zorientować, gdzie jest recepcja, ale na chwilę obecną nas to nie interesuje, bo się tutaj nie zatrzymujemy.
Tak, można zadzwonić raczej pod ten numer na tym znaku.
Ten rejon chyba naprawdę słynie z wiatru. Jak tutaj mamy szkołę windsurfingu, no to nie bez powodu się tutaj ona wzięła.
Tak, a tutaj też jest pole namiotowe Karolinów i przyczepa kempingowa z samochodem osiemdziesiąt złotych, a kamper, namiot po siedemdziesiąt i za dziesięć złotych parking w tym miejscu, także tak to wygląda. Zatem zatrzymaliśmy się przed wjazdem i przejdziemy się zobaczyć, co to miejsce sobą oferuje. Czy jest to po prostu zwykły, płatny parking, czy też są jakieś udogodnienia. O tej porze roku to miejsce raczej nie funkcjonuje. Jak widać, są tutaj jakieś takie baraczki postawione, ale oskraczowane, czyli raczej już na zimę zabezpieczone. No i tutaj jest takie po prostu miejsce, żeby się rozbić. Generalnie nie ma tutaj raczej żadnych udogodnień typu prąd czy coś takiego.
Może jest, bo tu jak tutaj jest ten... Zobaczcie na tą taką jakby opuszczoną latarnię.
A może to... Ja nic nie widziałam, ale tutaj faktycznie coś może jest.
No nie, chociaż nie, z drugiej strony było tam coś na tabliczce, tylko że zasłonięta, że możliwość podłączenia do prądu, czyli może i racja. Coś może powinno być.
Możliwość podłączenia. Ja stawiam, że jest oskreczowana łazienka. Ja stawiam, że jest oskreczowana puszka z prądem.
Aha. No to jest, no to faktycznie jest w takim razie, tylko że na zimę jest to zabezpieczone. No i tutaj się można rozbić nad samym tym zalewem, także tak to wygląda. No miejsce spoko, no przynajmniej nikt nas nie wygoni, jak tutaj zapłacimy. Tak to wygląda. Dzisiaj więcej osób z wody korzysta. No i tam ogólnie stoją jakieś kamperki, więc nie wiem, czy sobie tak po prostu na dziko wjechali, czy co, no bo tutaj nie ma raczej nikogo, kto pobiera opłaty, no bo nikogo nie widzieliśmy, więc może po prostu na dziko sobie tam wjechali. A może od drugiej strony w ogóle jakoś tam można dojechać? Nie wiadomo. Dużo niewiadomych po prostu. Niby coś jest, niby otwarte, niby można wjechać, ale z drugiej strony płatne, ale niby teraz nie funkcjonuje, więc tak, no nie jest to tak jasno i klarownie wszystko przedstawione. Chcieliśmy podjechać jeszcze w inne miejsce, ale wyniosło nas z powrotem na to pole u sołtysa, ono się chyba nazywa. I generalnie no szału tutaj nie ma, łazienki, no takie bardzo prowizoryczne, chyba tylko toalety ogólnie i jakaś umywalka, także no generalnie ja już wolę na dziko stać, szczerze mówiąc. No widoczek ładny w sumie, bo nad samą wodą. Czy jest możliwość podłączyć do prądu? Raczej chyba nie. Nie widzę w każdym razie. Ale jakieś kampery, jakieś przyczepy są, chociaż przyczepy bardziej wyglądają jak postawione, po prostu zostawione. No i chyba tak jest, że to raczej one sobie tutaj może zimują. To pokażę wam jeszcze te toalety. Tamten budynek, co widać tam o, to takie bardziej cywilizowane wychodki. Tutaj na samym wejściu śmieci, umywalki, no mo- mocna prowizorka, toalety. I tutaj jakiś jeden prysznic, ciepła woda, dziesięć minut, dziesięć złotych, kluczyk w barze. Mhm. Czyli zamknięte. No więc taka informacja. Jesteśmy jeszcze w takiej miejscowości Zarzęcin.
To jest nasz ostatni punkt.
Tak, tutaj też jest plaża, którą chcieliśmy zobaczyć. I też jest takie pole namiotowe, bardzo prowizoryczne, chyba po prostu takie, no półdzikie, bo tylko chyba jakiś tam jeden to i to i stoi. Jeszcze pójdziemy tam zobaczyć, aczkolwiek tu jest tak najspokojniej z tych wszystkich miejsc, więc chyba najbardziej nam się tutaj podoba, ale jeszcze w sumie zaraz przejdziemy się, to zobaczymy.
Mhm.
Tutaj na tym polu mamy takie wręcz, no prywatne plażyczki, można powiedzieć. Miejsca trochę krzywe, ale można też chyba,
Nie wszystkie, tam w drugą stronę wydają się bardziej proste.
no chyba można znaleźć też bardziej proste. Tutaj nawet mamy taki cypelek.
Pewnie też by można było tutaj się rozbić.
No tak, tyłem tutaj sobie wjechać.
No na przykład, więc jest możliwość raczej. No tutaj.
Chociaż u nas to lepiej przodem, bo ładniejszy widok, to byśmy musieli moverem wjechać.
No tak, tak, u nas. <laughs>
Gorzej jak prądu by zabrakło w drugą stronę.
No tutaj raczej chyba żadnych udogodnień nie ma, po prostu możliwość zatrzymania się i tak jak wspomniałam, ten toj toj. Nie wiemy w sumie, tak, nie wiemy ile to kosztuje, ale miejsce ogólnie przyrodnicze jest bardzo ładne, więc można się będzie zorientować, jakie tutaj są ceny i no ogólnie co to sobą oferuje.
Ale ślicznie tutaj.
Ogólnie ciężko nazwać na chwilę obecną polem namiotowym. Jest tutaj kilka takich no wrośniętych już przyczep, jakiś numer telefonu. Generalnie sprawia to bardzo takie zapyziałe wrażenie, <laughs> ale no ale przyrodniczo jest ładnie, więc gdyby w sumie się postawić przy tej linii brzegowej, no to nie jest źle. No jest ten wspomniany toj, toj, żadnego prądu, nic.
No prąd może i jest, no bo tu jakaś skrzyneczka koło te, tego stoi, ale pytanie, czy, czy to w ogóle funkcjonuje.
A, a, no to może coś jest. No jakiś kosz na śmieci jest, teren prywatny. Ogólnie przyrodniczo ładnie, ale, ale nic więcej tu zbytnio nie ma. No niezbyt to, to wygląda.
My idziemy już do samochodu i jedziemy w kierunku naszego miejsca.
Tak.
Może jeszcze przejdziemy się na jakiś spacerek.
Jedziemy taką drogą jak jakimś wąwozem, ale widoki malownicze.
<laughs>
Te listki, barwy po prostu przeróżne mamy.
Tak.
Jest bardzo ładnie. No ale ciężko jest ze znalezieniem ogólnie jakiejś fajnej takiej miejscówki na dziko. Już widzimy to teraz po kilku wyjazdach, że no w Polsce no nie ma nawet gdzie się wcisnąć. Wszędzie, gdzie jest jakiś już jakiś zjazd, coś, jakieś fajniejsze miejsce, to wszystko jest albo zagospodarowane, albo są zakazy wjazdu, albo jakieś opłaty, no nie ma tak dobrze. Aż cud, że to nasze miejsce, na którym obecnie jesteśmy, jest no nie zagospodarowane, nie ma tam żadnych zakazów.
Wiecie, ogólnie jakby to poletko jedno czy drugie, bez prądu, bez łazienki, no ogólnie bez, można powiedzieć, całej tej otoczki kempingowej, było płatne, nie wiem, dwadzieścia złotych za dobę, ale w takim przypadku jak te ceny są po osiemdziesiąt złotych podchodzące pod sto, a nie jest to kemping z krwi i kości, gdzie można znaleźć kemping z krwi i kości w tej cenie, no to po prostu to, to nie, nie widzę tutaj tego, nas tutaj.
No.
O, może dla kogoś to jest atrakcja, ale moim zdaniem lepiej pojechać w inne, fajniejsze miejsca, troszkę bardziej oddalone, przynajmniej od nas, od Warszawy.
No tak, jak już na kemping, to taki z prawdziwego zdarzenia. Droga ciekawa przez las prowadzi.
No nie chcieliśmy jechać taką cywilizowaną ścieżką, no zawsze przynajmniej coś więcej zobaczymy. Taka ciekawa tutaj ziemia jest, taka czerwona. To nie pierwsze miejsce, które ma taką czerwoną ziemię.
No ale droga szeroka, ale taka utwardzona, więc nie jest to jakieś niekomfortowe.
A my już wracamy do naszej przyczepki chyba. Zobaczymy, że tam wszystko ok. Może coś tam sobie weźmiemy do przegryzienia i pójdziemy jeszcze na spacer się przejść.
No bo już zaraz słońce zachodzi.
Wyjeżdżamy już z tej drogi z czerwoną ziemią, niczym w Chorwacji. I połączymy się zaraz z asfaltem. Śmiesznie ten kolor wygląda, taki niespotykany w Polsce.
Tak, ale, ale tutaj w tym rejonie sporo go, naprawdę sporo tej czerwonej drogi ziemi. No i jesteśmy już na cywilizowanej drodze. Za około siedemnaście minut będziemy na miejscu.
Tak, jedenaście kilometrów mamy.
Więc po około trzech godzinach wrócimy na nasze poletko. Weźmiemy coś sobie do przegryzienia, tak jak Ula wspomniała. No i co? I pójdziemy na spacerek może po tych flexitubach.
A tutaj jest ten kościół, znaczy kościół, no ten, y, to opactwo, w którym jest zlokalizowany hotel.
To opactwo.
To już jesteśmy niedaleko, naprawdę dziesięć kilometrów mamy. Tym razem przyjechaliśmy jeszcze dalej samochodem, żeby właśnie iść po tych Sintex tubach.
Sintex, a widzicie.
Tak, ale my się zastanawialiśmy, jak to się nazywało.
To Flexi.
No tak. No ale nieważne. No i już tu jeden chętny jest, my zaparkujemy się koło niego. I w sumie śmieszne, że taką drogą można dojechać aż do takiego momentu i nie ma żadnego zakazu ani nic, więc...
No. Tak. Tak jak Ula wspomniała, zaparkowaliśmy się. Mamy tutaj przegryzkę, też w sumie <laughs> trzeba coś się posilić.
Ciasteczka.
A przed nami nasz szlak. Tutaj mamy przyjazne wejście. No i co? Wskakujemy na górę.
Na prawo.
W prawo chyba, no co? Będziemy...
Chodź tylko.
Chodź. Za nami mamy mostek, którym przechodziliśmy. A tutaj jesteśmy po środku tych moczar. I tylko Sintex Tube przed nami. Ciekawe to. Tu po lewej stronie sucho, a po prawej mokro. No ciekawe, ile kółko nam zajmie. Jak myślisz, piętnaście minut?
Nie mam pojęcia właśnie. Nie wydaje się to wcale takie małe, jak na to patrzę.
No dobra, idziemy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jeśli ktoś z was się zna, to możecie napisać w komentarzu, po co ktoś ochronił ten teren, który się znajduje tutaj za nami.
Po środku takie pole zwykłe, jak po lewej i po prawej jest w sumie to samo, więc nie wiadomo.
Tak. Tak. <laughs> No właśnie. Czemu komuś zależało na tym, aby no akurat tutaj się nie zalało? No, jak widać, po coś to jest.
Nie wiem, nie wiem.
Tyle to pracy przecież i pieniędzy wymagało.
No. Może im zostało nadmiar skądś tam i dobra, wyłożymy tu.
I uzna... Tak, i zróbmy dobry ruch jakiś. No ale mimo wszystko, no praca ludzka wymagało każdy ten woreczek napompować. A to się ciągnie i ciągnie, Ula.
No.
To nie jest takie, że już my zawracamy.
Nie no, już zawracamy niedługo.
No.
Znaczy, no trochę już tym idziemy ogólnie.
To nie jest takie idealna elipsa, czy coś w tym stylu.
No nie, nie, to jest takie nieregularny ma kształt.
Nieregularne.
Ale już jesteśmy za połową, mi się wydaje, więc nie jest takie super długie.
Tak.
Aczkolwiek trochę jest i teraz tak sobie pomyślałam, że jakby nam przyszło teraz szybko wracać, no to za bardzo nie ma jak szybko, bo musimy już tym wałem iść, no bo nie przejdziemy przez te pola, ciężko by było.
<laughs> Ciężko stwierdzić, co to za pole, prawda? Czemu akurat jest ochronione, więc może lepiej nie wchodzić, bo osuszają bagno z jakichś przyczyn. No ale po co, na co, do czego?
No nie wiem.
Jeszcze zostaniemy wciągnięci. No nic, lepiej nie.
Lepiej nie.
Dobra, idziemy. Zaraz będzie trochę mniej przyjemnie, bo będziemy w cieniu, to będzie chłodniej. A tak mamy, mieliśmy albo słońce e, no, w plecy, prawda, tak jak teraz i piękne widoczki, albo koło nas, a za chwilkę będzie no cały czas cień.
Ale jak się ruszamy, to nie jest źle.
Tak, no dobrze.
Chociaż ja już się nie mogę doczekać obiadu.
O, zjemy sobie. No i dobrze, już e, jesteśmy, można powiedzieć, przy samochodzie. No prawie przy samochodzie. Zobaczcie, tak wygląda nasza trasa.
Ja obstawiam, że koło kilometra to mogło mieć. A ile było?
Czekaj, bo się wszystko odbija. Chcę, żeby oni też widzieli, tak? Równo kilometr.
O, <laughs> ja to mam normalnie wyczucie.
Więc już dosłownie za moment schodzimy z Sintex Tuba. Kilometrowa ścieżka wśród bagien i, i nie wiem czego jeszcze.
I mi się mega w głowie kręci po tym.
<laughs>
Nie wiem czemu, no bo to tak lekko zataczało kółko, ale, ale no normalnie mi się w głowie kręci.
Mhm. No. No fajnie było się po tym przejść. Jak widać, jest niezaaranżowane, za bardzo niezabezpieczone. Ale
I jedziemy na obiadek w końcu.
tak, w końcu.
Już jest prawie szesnasta chyba, nie wiem.
Tak. No na pewno, zaraz spojrzę chwilkę. Za trzynaście.
A, no to tak.
No dobra, no to jedziemy, widzimy się z przyczepy. Stanęliśmy koło takiego Audi, które jest dość bogate, bo zobaczcie, jest ozdobione brylantami. Tu jeden brylant, tam drugi, więc jak widać na bogato. No a my wsiadamy do samochodu i jedziemy.
Ja kończę już jeść obiad, a Tomek zajął się pakowaniem.
Tak, ja już wcześniej zjadłem, więc zająłem się właśnie pakowaniem. Teraz chlebek chowam. No ogólnie elektronikę pochowałem, ale jeszcze sporo przed nami. Czy sporo? No trochę rzeczy do...
No nie tak sporo, ja zaraz zjem i dołączę do tego, więc szybko pójdzie.
Mhm.
No udało się na farcie już podgrzać nasz obiad i tak był w sumie taki letni.
Tak.
No bo już gaz w tej małej butli też już się skończył, także wyzerowaliśmy cały gaz. Dobrze, że ostatniego dnia w sumie tuż przed wyjazdem.
Mhm.
Także ogrzewania też już nie mamy, więc będziemy w miarę szybko się po prostu zbierać, no bo już w przyczepie dwanaście stopni, także nie ma co siedzieć.
Mhm. Tak.
Jest siedemnasta, nam udało się wyruszyć. Wszystko zabrane, spakowane, przyczepa podłączona, tym razem bez problemów. No i cóż, kończymy nasz dłuższy weekend wyjazdowy. Także jak nic się już nie będzie ciekawego działo, to myślę, że nie będziemy już nagrywać, no bo i tak jest ciemno, także no już raczej może się zatrzymamy na jakimś, na jakiejś stacji, żeby coś potem zjeść sobie pod koniec podróży, a może dopiero w domu.
Hmm. Zobaczymy.
Uwaga, gołoleć. Taki komunikat. A może już dopiero w domu zjemy kolację, wszystko zobaczymy, jak tam nam się będzie chciało.
No tak.
No i co? To w takim razie dzięki za, za to, że oglądaliście nasze filmiki i do zobaczenia w kolejnych.
Mhm. To na razie, cześć.
Pa!